Ej, ja jestem zestresowana tym podpisywaniem.
Nie bądź, A ty jesteś, mam wrażenie, zawsze zestresowana, masz takie, Jezu, nikt nie przyjdzie, a potem przychodzą i dają ci kartonową Jojo Siwę.
W sensie... No bo... Okej, z tym nikt nie przyjdzie, to jest tak, że ja zawsze jak są targi, to myślę o tym, że ktoś, w sensie wydawca, zainwestował we mnie tyle pieniędzy i mnie to jakoś tak, nie wiem, przeraża mnie ten fakt. I to jest najśmieszniejsze, biorąc pod uwagę to, że oni nigdy nie kładli na mnie takiej presji, że o, musisz zrobić to i tamto, czy coś w tym stylu.
Jak nie przyjdzie 60 osób, to spalimy twoją książkę.
60 osób to było mega dużo. No właśnie, a jakoś mnie to strasznie stresuje. Plus ja się zawsze boję tego podpisywania też, bo ja jestem taka awkward. W sensie wydaje mi się, że oczywiście no nie widać tego na tych takich filmikach i tak dalej, ale po prostu ja nie za bardzo umiem prowadzić interakcje społeczne i zawsze się boję, że ja zrobię coś i ktoś pomyśli, że ja na przykład jestem jakaś dziwna albo niemiła, a ja po prostu to zrobię, bo nie umiem prowadzić interakcji społecznych.
Ale to jest, myślę, że to nie jest problem. Że to jest problem w twojej głowie.
Wszystko jest w mojej głowie.
My też. Wy jesteście w głowie Karoliny generalnie.
Mhm.
Nie, to jest luz, luz, luz.
Jeśli dotrwaliście do tego momentu odcinka, to wspaniale, bo ja już 2 tygodnie po targach przychodzę, aby opowiedzieć Wam o Storytel, bo to właśnie ze Storytelem, we współpracy ze Storytelem powstaje ten odcinek. Storytel to oczywiście platforma z audiobookami, którą pewnie wszyscy bardzo dobrze znacie, która pozwala na słuchanie tysięcy audiobooków w najróżniejszych językach z bardzo różnych dziedzin literatury. Do wyboru tam macie między innymi całe mnóstwo moich ulubieńców, na przykład The Tempest of Tea, kocham The Tempest of Tea, Katabazę, która niedawno się ukazała, oraz na przykład Prosty sposób na bezpamięć. A ja mam dla Was w tym filmie bardzo wyjątkową ofertę. Jeżeli założycie na konto na Storytel przez link, który będzie podany w moim opisie jako pierwszy link, to możecie słuchać tych tysięcy audiobooków w różnych językach, na różnych rodzajach przyspieszenia, aż przez 50 dni za darmo. Powtarzam jeszcze raz, 50 dni darmowego słuchania ze Storytel, jeśli założycie konto przez link w moim opisie. Ten fragment powstał oczywiście we współpracy ze Storytelem, a ja bardzo im dziękuję za tę współpracę i wracamy do odcinka.
Bo nie wiem, wiesz, o który występ mi chodzi?
Weź plecak.
Do widzenia.
Dziękujemy, przepraszamy, że pana wepchaliśmy w te korki. On macha do nas.
Kotak wymacha na nas.
<laughs>
Hej, nie ci?
Hi vlog.
Dobra, idźmy, idźmy. Ja nienawidzę być tutaj.
Ja nie stoję tak blisko Karoliny, po prostu nie mogę stać dalej.
<laughs> Umieramy.
Żyć. Wiodę takie jakby spokojne życie.
Cieszy cię spotkanie z Mini Mike'iem?
Ja byłem fanem ekipy, uwielbiam.
O. Mega Bardzo ładna jest.
A moim zdaniem to nie jest najciekawszy rozdział w tej książce. Moim zdaniem pochłaniająca pierwszy rozdział o rodzinie Mateusza.
Super, dziękujemy.
Opinia. Co to za fajna książka?
No mega fajna.
Prosty sposób na bezpamięć i czarownica wszechwieku? Kto to napisał?
Nie wiem.
Ale szczerze, wydaje mi się, że te książki są mega fajne i ja bym je kupił.
Ja nie pamiętam. Chyba cierpię na bezpamięć.
Chyba je kupię. Wezmę, kurde.
To było straszne.
Dwie książki je kupię.
Filip, never speak again.
Kupię obie te książki, ponieważ wydają się mega fajne.
Mhm.
Jaka fajna autorka, mega fajne imię.
Dzięki.
Chciałbym jej podpis. Szkoda, że nie wiem, jak wygląda i gdzie jest.
Tak, super Mateusz. Dziękuję za reklamę. Gdzieś tam? Tutaj. Hej. Co, pójdziesz tam do końca i zobaczysz.
Pójdę do końca.
Dzięki.
Czy wy stoicie do Karoliny? Tak, do Karoliny. Jezu, gdzie to się kończy? Przepraszam, wy do Karoliny stoicie? Tak. Jesteście ostatni?
Nie wiem. Do kogo?
Do Karoliny Barbrich. Tak, tak, tak. Jezu, jak fajnie. No fajnie, że tyle ludzi, to super jest.
Nie mam książki, bo nie mam pieniędzy na co to jest?
Nie mam pieniędzy na koc.
Co to jest? Co to jest? To jest wejście na targi. Tak. Dobrze, bardzo dobrze. Dla kogo?
Dla Zosi, jak było za dużo Zoś, to dla Borosi.
Nie było za dużo Zoś, zawsze jest. Znaczy nie ma czegoś takiego za dużo Zoś, żeby nie było.
I chciałabym się wpisać w książkę targową, to się prawdopodobnie...
Wow! Patrzcie, to jest crazy. Zastanawiacie się może, Karolina, dlaczego tak wyglądasz? Co się stało z twoim pięknym makijażem? I slept. Spałam w makijażu i teraz wygląda w ten sposób. Dla bardzo wielu osób w tym świecie książkowym targi książki to jest taki checkpoint, w tym sensie, że to są takie punkty orientacyjne. Ja na przykład myślę o swoim życiu teraz i myślę o swoim życiu rok temu na targach książki w Krakowie i ono w ogóle wygląda zupełnie inaczej. Ja nie mówię tu nawet o ilości książek, które wydałam, ale też o życiu prywatnym. Pod wieloma względami ostatnie 2 miesiące, czyli właśnie październik i wrzesień, to były 2 najgorsze miesiące mojego <laughs> życia. Dużo jakichś tam spraw w życiu moim prywatnym oraz duży natłok obowiązków, też studia się zaczęły, to jest zawsze fajne, chociaż ja kocham swoje studia, serio. Jak macie pasję do literatury dużą, to ja tą polonistykę bardzo polecam i bawię się na niej świetnie. Zakładamy też koło translatoryczne, więc przynajmniej zostanę Kimś tam, w kole tym. Jestem chora. Może słychać to po moim głosie. Nie chcę się na ten temat rozwodzić dużo, aczkolwiek mam poważne dosyć problemy z gardłem oraz dużo, dużo bardziej poważne problemy z zatokami wymagające różnego rodzaju operacji, nie jednej, a kilku. Natomiast nie jestem w stanie na razie tego zrobić, ponieważ nie mam wolnego czasu, żeby dać sobie na przykład 2 tygodnie na to, żeby odpoczywać po takim zabiegu, no bo mam studia. Więc do osób, które dzisiaj słyszały, jak walczę ze swoim głosem i że w niektórych momentach brzmię jak rozstrojone pianino, bardzo przepraszam, naprawdę, I'm so sorry. Jest godzina 22:57. To, co jeszcze zamierzam dzisiaj zrobić, jeśli chodzi o moje obowiązki, to jest przygotowanie sobie planu pracy na jutro, bo ja jutro idę na targach sobie trochę popracować w wydawnictwie oraz zrobienie sobie fiszek z koreańskiego. Mam kolokwium we wtorek i potrafię powiedzieć, coś tam potrafię powiedzieć, ale nie z tych słówek na kolokwium. Ze słówek na kolokwium potrafię powiedzieć kamsamida, a słówek jest ze 100, więc no czarno to widzę, kochani, czarno to widzę. Chcę zawsze przeżywać te targi najlepiej jak się da i też na przykład jak jest podpisywanie, to wiecie, dawać ludziom każdemu tyle samo, a przez to jak bardzo psuł mi się ten głos i jak bardzo bolało mnie gardło w trakcie tego podpisywania dzisiaj, strasznie teraz się przejmuję tym, że na przykład nie powiedziałam komuś tyle, ile powinnam powiedzieć, albo że jakoś no za mało mówiłam ogólnie, bo nie mogłam wziąć leków w trakcie. Bo były daleko w innym miejscu w ogóle i głupio zrobiłam, że ich nie wzięłam. To jest mój naukowy setup. Będę jednocześnie te słówka przepisywać do Quizleta i oglądać Netflixa. Wiem, że to jest mało odpowiedzialne, no ale tak będę robić, ponieważ jestem mało odpowiedzialna. Ustawiłam sobie budzik na 8:00, na jutro jest drugi dzień targów, dzień, w którym ja pracuję. I co? I dam sobie, będę spała o 8, do 8, czyli mam jeszcze 8 godzin spania, to jest mega dużo. W tym czasie, w którym się uczyłam, moja redaktorka wysłała mi zdjęcia dzisiaj z podpisywania. Uważam, że to jest mega słodkie, patrzcie.
Wróciłam z targów i w momencie tego nagrywania jest już 2 dni po targach. Przez ostatnie 2 dni czułam się zbyt źle, by w ogóle mówić. Traciłam głos non-stop cały czas, ale teraz w końcu mogę mówić. I będę mówić. Pokażę Wam, co sobie kupiłam, co z targów przywiozłam. Jestem w trakcie nagrywania materiałów promocyjnych do mojego nowego patronatu. Patrzcie, to jest nowa książka Wii Schwab. To jest na razie egzemplarz kierunkowy, dlatego te kartki są takie białe, ale i tak ta okładka jest tak piękna i już widzę, że będę musiała zrobić skrót z tego tytułu, bo Pochowaj nasze kości w ziemi północy to jest tytuł, którego nie da się powtarzać cały czas, więc będzie to po prostu PNKZP. Proszę bardzo. Pierwsza torba jest z Fabryki Słów. Nie kupiłam nic w Fabryce Słów w tym roku, natomiast poprosiłam ich o tą torbę, ponieważ kocham katabazę, a to jest torba z katabazą i te torby są też bardzo wytrzymałe. Zaczynamy od początku. Pierwsze, co przywiozłam, to <clears throat> pierwszy tom Władcy Pierścieni. Nigdy nie miałam w domu tych książek. Mam bardzo stare wydanie Hobbita w domu i inne po angielsku, ale to jest pierwszy tom Władcy Pierścieni po polsku. Czytałam oczywiście, czytałam Władcę Pierścieni, ale chyba wypożyczałam to z biblioteki w podstawówce. A teraz nie mam już do niej dostępu, mam dostęp tylko do biblioteki uniwersyteckiej, a tam pewnie jest Władca Pierścieni w sumie. To jest tylko obwoluta, to sobie zdejmiemy. Okładka wygląda tak samo, ale jest przepiękna. W środku jest też mapka, która się przydaje naprawdę przy czytaniu Władcy Pierścieni. Perfekt. Jestem bardzo zadowolona. Będę robić reread i będę też oglądać filmy Władcy Pierścieni, bo to jest coś, co akurat robię dosłownie rutynowo. Dalej. Wiem, że wiele osób czekało, aż ja w końcu to zrobię. Przywiozłam z targów książki Miasto Niedźwiedzia. Dostałam tę książkę od wydawnictwa Jaguar i jak chodziłam z nią po targach, to z 10 osób do mnie podeszło i powiedziało: o, Karolina, w końcu kupiłaś Miasto Niedźwiedzia! I oni byli podekscytowani, bo oni już wiedzą, że ta książka mi się spodoba. Zaczęłam ją czytać w pociągu, ale przeczytałam dosłownie 10 stron, więc jeszcze nie wiem. Mam nadzieję, że zakocham się tak jak wszyscy ludzie, których jakoś tam obserwuję w bookmediach i śledzę ich opinie. Ludzie mówią, że ta książka jest fajna dla fanów All for the Game, fajna dla fanów Króla Kruków. To jest, wiecie, ten typ książek, więc mam nadzieję, że również ja ją absolutnie pokocham. Dalej, mamy książkę Dziewczyna, którą chcę zabić. Jest to książka, którą poleciła mi Laura z wydawnictwa Proszyński i jest to książka koreańska. Mówię o tym, że jest koreańska nie bez powodu, a dlatego, że podobno, tak się dowiedziałam od Laury, autorka tej książki okupuje wszystkie Miejsca koreańskiej topki bestsellerów obecnie. Jest bardzo popularna nie tylko z tym tytułem, ale również z innymi książkami jej autorstwa, więc jestem ciekawa. Dawno nie czytałam w ogóle koreańskiej literatury i nawet szczerze nie potrafię sobie przypomnieć, jaka jest ostatnia koreańska książka, jaką ja czytałam. Może Snow Globe? Ale to już było strasznie dawno. Dalej mamy Jagnię. Tę książkę polecają mi w tym momencie na Bookstagramie wszyscy i ich matka i to również są takie konta, które ja obserwuję, od których biorę moją literacką inspirację. Nie mam pojęcia, o czym to jest. W sensie wiem tyle, ile dowiedziałam się z recenzji innych osób, ale no na spokojnie dam sobie czas, żeby przeczytać sobie opis i żeby się z tym tytułem zapoznać. Tu jest napisane, że jest to bestseller New York Timesa, ale ja nie wiem, czy to coś znaczy w tym momencie i też zaznaczam od razu dla moich młodszych widzów, że ten tytuł jest 18+. W sensie tutaj jest dosłownie oznaczony na okładce jako 18+. Dalej! O, dalej mamy tytuł, na który jestem bardzo podekscytowana. Kupiłam to, bo obserwuję tych ludzi, którzy piszą te książki na Instagramie i od razu jak zobaczyłam, że oni będą na tych targach, to ja byłam jak: ja idę tam, ja idę tam. Już wcześniej widziałam też te książki, to jest pierwszy tom, to się nazywa Wash Rot? Nie chcę wymówić tego źle i wydaje mi się, że wymawiam to źle, ale ogólnie arty do tej książki są absolutnie piękne. To ma sporo części i dostałam też oddzielnego arta, ale on jest chyba włożony gdzieś indziej. W każdym razie patrzcie, jaka piękność. Dalej, druga torba. Przywiozłam z tych targów 3 torby. W dwóch były książki, a w jednej były rzeczy, które dostałam od Was na podpisywaniu. Niektóre były naprawdę crazy. Dalej, mamy książkę jednej z moich ulubionych autorek, czyli Magii, autorki Króla Kruków. Ten tytuł został wydany przez wydawnictwo poznańskie i ostatnio też robiliśmy z nimi na uroborosowym Instagramie kolaborację, więc ja od razu jak oni zaproponowali kolaborację, to byłam jak: ej no tak, przecież Maggie wydała nową książkę w Polsce, ja muszę pójść i sobie taką książkę zgarnąć. Dostałam ją od wydawnictwa poznańskiego, nosi tytuł Głos Wody. Jak wiecie, ja kocham wszystko, co Maggie wydaje. Mam tatuaż z Króla Kruków. O tu, nie widać go, bo jest bardzo malutki, to był mój pierwszy tatuaż. Ale no, jestem bardzo podekscytowana. Wiem, że to jest zupełnie co innego niż Wilkołaki z Mercy Falls i Król Kruków i Wezwij Sokoła i tak dalej, i tak dalej, ale ufam jej, ufam jej twórczości i mam nadzieję, że to również będzie dla mnie tytuł 10 na 10. I kurde, jestem tak podekscytowana, żeby pokazać Wam to następne. To jest książka, która jest wydawana przez moje Mother wydawnictwo, wydawnictwo, w którym ja pracuję, czyli grupę wydawniczą Fox, ale to akurat jest WAB albo Buchman, nie, Buchman, żartowałam, to jest Buchman, czyli książka kucharska ze studia Ghibli. Ja kocham studio Ghibli, kocham, chcę mieć tatuaż ze studia Ghibli i jedna z takich największych części tej obsesji dla mnie to jest jedzenie w studiu Ghibli. Jeżeli kiedykolwiek oglądaliście Ponyo albo w jakim filmie Ghibli jeszcze jest jedzenie, albo Ruchomy Zamek, to na pewno zwróciliście na to, jak przedstawiane są tam potrawy. No po prostu musieliście zwrócić na to uwagę i ja za każdym razem, jak z kimś oglądam te filmy, to mówię, patrz na to jedzenie, patrz na tą zupę, którą oni przygotowują w Ponyo, to jest po prostu niesamowite. Dosłownie ta zupa jest tutaj nawet na tylnej okładce. Ta książka jest pięknie wydana, ona będzie pięknie wyglądać na mojej półce, patrzcie, nawet tak ładnie się świeci pod moją lampą. I no jestem bardzo podekscytowana na nią. I ona się też bardzo, bardzo dobrze sprzedała na targach. Ja też chciałabym lepiej gotować, chciałabym więcej gotować, chciałabym lepiej gotować, więc może to mnie w końcu do tego jakoś zachęci XD. To były wszystkie książki, które przywiozłam z targów, przynajmniej tak mi się wydaje. Zgodnie z moją obietnicą nie pokazuję Wam wszystkiego, co dostałam na podpisywaniu. Pokażę Wam jedną rzecz, czyli fanart okładki drugiego tomu mojej powieści, czyli Czarownicy Wszechwieku. Jest piękny. Mam nadzieję, że widać go, mimo tego, że odbija się od niego światło lampy. Jest niesamowity i na pewno trafi na moją ścianę, no bo po prostu na to zasługuje. Ja Wam powiem, podsumowując podpisywanie, że to było niesamowite. Bardzo Wam dziękuję. Podpisywałam prawie 3 godziny, tak 2 godziny 40 minut, co było najdłuższym podpisywaniem w moim życiu. I jestem Wam bardzo wdzięczna za to, że tyle czekaliście, za to, że czekaliście mimo tego, że na koniec już naprawdę nie potrafiłam mówić. W sensie po prostu moje struny głosowe stale odmawiały mi posłuszeństwa i musiałam dosłownie na stoisku pić wrzątek XD. No ale mimo to to był po prostu niesamowity dzień i ja jestem niesamowicie wdzięczna. Nie mam pojęcia jeszcze, jakie będą następne targi, na których będę. Wydaje mi się, że mogę być jeszcze na jednych w tym roku, chociaż o targach i o tym, na których będę, a na których nie, zawsze decyduje też to, jak mi idzie na studiach, czy mam jakieś kolokwia, czy mam w pracy dużo obowiązków i tak dalej, i tak dalej. Ale bardzo cieszę się, że mogłam być na tych krakowskich, no bo to jednak jedno z największych książkowych wydarzeń roku. Jeśli jakimś cudem dotrwaliście do końca, to koniecznie dajcie mi znać, czy podoba Wam się taka forma vlogowa. Ja bardzo ją lubię i chciałabym pozwolić sobie na jej trochę więcej, oczywiście nie rezygnując z mówionych filmów, bo je jednak lubię najbardziej, natomiast mój głos rzadko mi na nie ostatnio pozwala. Pamiętajcie o subskrybowaniu tego kanału, każda subskrypcja znaczy naprawdę dla mnie bardzo, bardzo, bardzo dużo, to jest największe wsparcie, jakie możecie mi okazać, i o hypowaniu tego filmu. Możecie hypować aż 3 razy, dosłownie wyjść i wejść, wyjść i wejść, wyjść i wejść. A to dla algorytmu YouTube'a z Korei oznacza całkiem, całkiem sporo, więc będę wdzięczna za wsparcie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka i widzę się z Wami w kolejnym już bardzo, ale to bardzo niedługo.